Klasztor karmelitów, a raczej ruiny klasztoru i kościoła karmelitów, to obiekt wyjątkowy, który na trwałe wpisuje się w panoramę Lizbony. W kościele karmelitów mieści się obecnie Muzeum Archeologiczne Carmo, jednak najciekawsze są wnętrza, które nie mają dachu, gdyż zawalił się on wskutek trzęsienia ziemi w roku 1755. Założycielem i fundatorem klasztoru karmelitów był portugalski rycerz Nuno Álvares Pereira, który był głównodowodzącym wojsk portugalskich króla Jana I Wielkiego w zwycięskiej bitwie z wojskami kastylijskimi w roku 1385 pod Aljubarrotą. To Álvares Pereira przekazał w roku 1404 cały swój majątek na rzecz budującego się klasztoru dla karmelitów w Lizbonie, a w 1423 roku, po zakończeniu budowy klasztoru, sam wstąpił w szeregi karmelitów.
Po tragicznym trzęsieniu ziemi w roku 1755 zaczęła się odbudowa klasztoru, jednak została ona zatrzymana w 1834 roku, kiedy nastąpiła kasacja zakonów klasztornych. Budynek kościoła przy klasztorze karmelitów w Lizbonie w roku 1864 przekazano Stowarzyszeniu Archeologów Portugalskich, którzy zamienili ruiny w muzeum archeologiczne. Ruiny te są dziś żywym śladem największego kataklizmu, który na zawsze już zmienił oblicze Lizbony.